Siemanko, z tej strony MS i dzisiaj witam was w czwartym pack openingu na naszym kanale. Jako iż dzisiaj o godzinie 19 EA wprowadziło totsy z Ligi Hiszpańskiej, w który skład wchodzi Ronaldo, Messi, Bale, Modric, Pepe, Courtois i wiele, wiele innych świetnych piłkarzy. Także wypadałoby wydać trochę hajsu na tych zawodników i miejmy nadzieję, że chociaż ten jeden niebieski wpadnie. Także przejdźmy od razu do otwierania paczuszek. Otworzymy sobie 10 paczek po 15 tysięcy. Także idziemy z pierwszą paczuszką. Może dajcie mi niebieskiego. Ja pierdolę. Dobra, wyślę tego. Se będzie, Ogbonna też coś warty. Kontrakcik zawsze się przyda. Ten też. Co tu jeszcze nam dali? Na jakieś same główienka. Strój PSG. To sobie aktywuję. Menadżera nie chcemy, resztę sprzedajemy oczywiście. Bez sensu nam to brać. Druga szansa na niebieską kartę z Ligi Hiszpańskiej i... O kurwa, Luka Modric! Ja pierdolę! O kurwa! O kurwa! Luka Modric! Luka Modric, ja pierdolę! O kurwa! Ludzie! Luka Modric! Ja pierdolę! Kurwa, ile on będzie warty? O kurwa mać! Luka Modric! Jezus Maria, jeszcze w takiej dobrej formacji. Boże, jakie on ma statystyki. Zobaczmy. Cztery słabszej nogi, trzy sztuczki. O kurwa mać, Luka Modric. Czy wy w to wierzycie? Ja pierdolę. O kurwa, Luka Modric. Pewnie warty, kurna, będzie za 200 koła. Także od razu wysyłam go oczywiście do klubu. Boże, jak można mieć takiego farta? Boże, kochany. To oczywiście mi potrzebne. Kontrakcik sobie wezmę. Trening sobie wezmę. Ale widzieliście to, kurwa, Luka Modric. Tyle czasu farta nie było. I w końcu się zdarzył Luka Modric. I taka formacyjka warta z 6000. Boże, ludzie, jesteśmy bogaci. Ja coś czuję, że będzie jakiś ładny tutaj konkursik dla was specjalnie. Resztę oczywiście zdiskarduję. Ale jest Luka Modric. Jest Luka Modric, ja pierdzielę. Wchodzimy dalej. Nie można już, kurna, złotych paczuszek za 15 tysięcy kupywać? A jest, dobra, są. Lecimy z kolejną złotą paczką. Bo ja to jeszcze liczę na jakiegoś, chociaż jednego niebieskiego gracza.
Oj, coś kurde, tutaj EA widzę ma problemiki. O, otworzyło się. No niestety Giovinco, dobra. W miarę spoko warty. Carvajala sobie też wezmę. Co tu dalej jest? Arnautowicza nie chcę. Brendan Rodgers trochę warty. Trening sobie weźmiemy. Co tu jeszcze sobie trafiliśmy? Kondycja zawsze spoko. Tutaj to też się zawsze przyda. Menadżera to nie chcemy. Resztę ziskardujemy. Boże, ludzie, można otwierać teraz paczuszki. Lecimy z czwartą paczką, kurde. No co to je? Ma jakieś chyba za dużo osób otwiera paczuszki tutaj. I co teraz nam się trafi? Nuri Sahin, niestety. Nie wiem, po co go wziąłem, nic nie jest warty. Tutaj też nic nie jest warte. Kontrakcik zawsze się przyda w klubie. Leczonko też. Co tutaj mamy jeszcze? Szachtaru i stroje Stoke to chyba podziękujemy. Sprzedamy wszystko. Lecimy z kolejną, chyba już piątą paczką, albo czwartą, nie wiem nawet. Ale otwieramy paczuszkę i co w niej? Niebieski? Cesc Fabregas, proszę bardzo. Kolejny na plusie. Wysyłamy oczywiście do klubu. Marco Marin też bardzo dobry gracz. Starkę nie chcemy, Rubena Castro lubię, więc wezmę. Te kontrakciki, oczywiście wszystkie pozabieramy. Kolejna paczuszka na plus. Jeszcze ten kontrakcik. Wszystkie kontrakciki dla Luki Modricza, dla kogo innego. Tego nie chcemy. Strój Athletic Bilbao, bardzo fajny, wezmę sobie. Aktywuję. Także kolejna paczuszka za 15 tysięcy. Czy chcę kupić? Oczywiście, że chcę kupić. I proszę Państwa, niebieski. Nie, darmowa złota paczka, Jakinfiejew. Niestety. Tutaj paczuszkę oczywiście weźmiemy, otworzymy ją na końcu. Mam nadzieję, że coś ciekawego w niej będzie. Kolejne te kontrakty sobie oczywiście weźmiemy. Leczenie. Częste kontuzje. O, proszę bardzo, logo Bayernu. Aktywowałem sobie. Niestety w tym roku sądzę, że Ligę Mistrzów, jak Bayern odpadł, to wygra Real. Aczkolwiek z tego bardzo Atletico, ponieważ na to zasługują takim składem robić takie rzeczy jak oni, to po prostu klasa sama w sobie. Ale my lecimy dalej z kolejnymi paczuszkami. Następna paczka i co w tej paczuszce? No niestety Bojan, może coś warty. Blar nic. Trenera jakiegoś złotego to sobie weźmiemy, nawet nie wiem, czy on coś warty. Kontrakcik. Co tutaj mamy jeszcze? Środkowy pomocnik, no to będzie chyba sporo warte. Strojami nie szczędzimy. Resztę sprzedajemy oczywiście.
Lecimy z kolejną paczuszką za 15 tysięcy. I co w tej paczce znajdziemy? Boże kochany, ser, to ma być paczka za 15 tysięcy? Ten zawodnik, co on tam ma, jakieś sztuczki? O, nie jest taki zły, może być coś warty. No ale żadnego złotego zawodnika? Bez przesady. Darmowe monety zawsze spoko. Dla bramkarza też. Morale, po co mi morale? Zobaczymy dalej, co tu modyfikacja, dobra, to też bardzo dobra karta. Stadion, Anfield, dobra, bierzemy. Resztę discard. Kolejna paczka za 15 tysięcy, wydamy się wszystkie pieniążki, kurna, niebieska się trafiła i co teraz? Simon Mignolet, Kieran Gibbs, dobre karty. Tak paczkę, no może na równo wyjdziemy z tej paczuszki. Nie taka zła wcale paczka. A jeszcze zawodnik w takiej formacji, czy zmienię, modyfikacja ładna. To też bardzo przydatna. Co tu mamy jeszcze? Bungura, dobra. O Jezu, co, dobra, nieważne. Czort z tym Bungurą. Resztę sprzedamy. Kolejna paczka. Lecimy z koksem. Niebieski kur... no daj. Ruffier, no świetnie, kurna, przed chwilą był tocem. No kurna, no. Dobra, weźmiemy Weidenfellera i tego Ruffiera. No ale tocem był, 20 tysięcy był chociaż warty, no. I jej troluje jak zwykle. Także, co tutaj jeszcze jest? Kondycja, 3000 warte, warto brać. Wembley. Dobra, Wembley, Juventus, stadion Juventusu, dobra. To mi pasuje. Resztę oczywiście sobie sprzedamy. Kolejna paczuszka. Jej, proszę, proszę, proszę. Nie to miałeś mi dać. Ja chcę niebieską kartę, proszę, dajcie mi niebieską kartę. Jeszcze jedną chociaż. O, Theo Walcott, dobra, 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 może być, może być. Bramkarza też weźmiemy, nie wiem ile warty. Miczu, dobre główki. Martin Jol. To kto to jest? Dobra, tego też sobie weźmiemy, jak tak fajnie wygląda. Przystojny chłopak. To sobie wyślemy do klubu i co tu jeszcze mamy? Dobra, to też będzie, to też chyba warte jest coś z tysiaczka, także paczka się zwróciła dzięki Theo Walcottowi. Teraz kolejna paczuszka. Prawdopodobnie jeszcze otworzymy 3. Niebieska, proszę, niebieską. Muslera, Fred, Boże kochany, nie. Nie. Dobra, trening.
O, ten kontrakt weźmiemy. Kontrakty zawsze spoko, pamiętajcie. Żebyście później tu nie narzekali. <clears throat> Prawy pomocnik na prawego skrzydłowego, dobra. Przydatne. Resztę chyba zdiskardujemy. O tak, reszta idzie na Quicksellu. Także brakuje nam tutaj jeszcze troszkę. Gdzie są te moje złote paczki? Co już? Już nie mogę? Dobra, jest kolejna. Kolejna, jeszcze chociaż jednego zawodnika powyżej 85. Najlepiej, żeby był niebieski. Może być nawet jakiś Inform di Natale, też mi też nie zaszkodzi. No jej, przestańcie, no. Chcę otworzyć tą paczkę, nie trolujcie, dobra. I proszę państwa, Ferdinand. Niestety. Campagnaro, dobra, też weźmiemy. Fatih Terim. Rusek od kebaba. Dobra, lecimy dalej z tym kontraktem. 1600, potrzeba mi 1400. Co tu jeszcze jest? Herb Borussii. Dobra, też weźmiemy do klubu. I resztę sprzedamy, żeby mieć na ostatnią paczkę za 15 tysięcy. Także ostatnia paczuszka tutaj, jeszcze jedna darmowa. Zakup się nie powiódł oczywiście. Dobra, lecimy dalej, spróbujemy, może teraz się powiedzie. Proszę jej, dajcie mi niebieską kartę, proszę was. A, Martinez, dobra, też w miarę spoko warty. Martinez może być, Phil Jones też dobrze warty. Z tego co pamiętam, spore tempo, jak na angielskiego obrońcę. Morali to ja nie chcę, to sobie wezmę, to sobie wezmę. Leczenie też poproszę. Nie no, paczka, no niestety <clears throat> na jakiś, o chyba jednak nie na jakiś spory minus. Trafiliśmy spoko herbik. Także tutaj teraz resztę wszystko zdiskardujemy. I została nam ostatnia tutaj paczuszka. Chyba to jest ta za 5000, tak mi się wydaje. No ale otworzymy ją, czemu nie? Może w tej akurat coś się trafi. Niestety. Taki drop. Ramos, dobra, Ramos, okej. Kontrakcik. Monetki, zawsze spoko. I co tu jeszcze? Raczej nic, tak? Nie jest nic, także ziskardujemy. I chciałem wam podziękować za oglądanie tego odcinka. A jeszcze bym sprawdził z wami, ile kosztuje Luka Modric. Także może wejdziemy tutaj w transfery. Przeszukamy, jeśli jest Luka Modric. Złoty poziomik, tutaj ligę sobie wybiorę. Gdzie jest Real Madryt?
O Jezu, ominąłem. Dobra, Real Madryt. Później nie pamiętam jaki, dobra, Chorwat. To Chorwację sobie weźmiemy. Chorwat, pomocnik, szukaj. Luka Modric jest. 220, 200 tysięcy kosztuje Luka Modric. Także no po prostu mistrzowski drop. No około 200 tysięcy. Także dziękuję wam, ludzie, za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Za tego totsa możecie dać subika, lajka jakiegoś, udostępnić, pokazać znajomym, jakiego to trzeba mieć farta. A ja wam już serdecznie dziękuję i oczywiście życzę wam takiego dropa, jakiego ja miałem. Trzymajcie się, do następnego odcinka.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply.